Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, tym razem Honda Shadow. Honda Shadow 800 z 88 roku w fenomenalnym naprawdę stanie. Motocykl wygląda naprawdę, no może nie kolekcjonersko, ale jest w stanie perfekcyjnym. Dosłownie perfekcyjnym. Zresztą to widać na pierwszy rzut oka, że ten motocykl jest naprawdę kąskiem. Motocykl przyjechał wczoraj do nas z Holandii. Oczyściliśmy, wyczyściliśmy to, co mogliśmy. No i od razu wam tutaj prezentuję. Motor jest troszeczkę zimny jeszcze, on tam już chodzi, zobaczcie, on chodzi na jakiś, nie wiem, 600 obrotów i zobaczcie, jak równo potrafi chodzić motocykl na 600 obrotów. W tej chwili ma 25 tysięcy mil i widać po tym motocyklu, że motor nie ma przebiegu, że to jest znikomy przebieg, tym bardziej na taką Hondę tutaj, jak ja wam prezentuję. Dobra, słuchajcie. No jest jeszcze zimna, zobaczcie, bo temperatura ledwo to ruszyła, ale motocykl już fajnie się wkręca na obroty. Zgaszę. Dobra, pięknie wchodzi na obroty, pięknie z tych obrotów schodzi i pracuje tak na, słuchajcie, na... Zobaczcie, jak jest ustawiona na 700 obrotów. Dobra, gasimy, pokazujemy. A, mieliśmy sprawdzić jeszcze elektrykę, to więc sprawdzimy od razu. Kieruneczek działa, drugi działa. Światełka tu są w automacie, więc tylko przełączanie zostaje. Trąbik działa, więc zakładam, że wszystko jest tutaj sprawne. I pokazuję motocykl. Słuchajcie, motocykl fenomenalny stan. Pierwszy właściciel od nowości tego motocykla w Holandii. Pan mówi, że w całej historii jedynie co, to 2 lata temu dał zrobić na nowo kanapy, ponieważ powstały już takie delikatne pęknięcia od starości. Kanapy są zrobione w firmie tapicerskiej, obite na nowo skórą, wyglądają po prostu jak nowe. Łącznie z oparciem, bo oparcie mówi, że w ogóle miało innych rodzaj materiału niż kanapa, więc od razu dał zrobić wszystko na nowy materiał i wszystko to komponuje się pięknie. Dobra, i zaczynamy od motocykla. Motocykl, tak jak wspomniałem, bezwypadkowy, w fabrycznym malowaniu, wszystko jest tutaj jak z igiełki, jak z fabryki. Dołożone są tutaj, co tam więcej można powiedzieć, co jest dołożone do motocykla. Światła dodatkowe tutaj mamy. No i to oparcie. I więcej tutaj chyba nie widzimy poza standardem. A, no i gmole tutaj ze spacerówkami, gdzie można nogi oprzeć sobie. I teraz pokazujemy od początku. Piękne, czyste zawieszenie, piękne koło, błyszczące szprychy, bez rdzy, bez śniedzi, bez korozji. To w takich motocyklach z tych lat się nie spotyka. Ja mam ze dwie jeszcze takie Shadowki na sprzedaż. No widać różnicę między jedną a drugą. Ta jest po prostu w fenomenalnym stanie.
Zobaczcie, jak wygląda obręcz koła motocyklu z 88 roku. Jest po prostu idealna. Zobaczcie, jak wyglądają zawieszenia. Tam widzicie w tyle jeszcze naklejka na zawieszeniu jest fabryczna, taka z napisem Showa. No to też o czym świadczy, że to nie odpadło przez tyle lat, że wilgoć tego nie podniosła, nie spadło to. Piękne kubeczki licznika. Zobaczcie, jak wygląda płyn, jak zbiorniczek wygląda w motocyklu. Oryginalne jeszcze japońskie lusterka w tym motocyklu są. Klamka piękna, czysta. Przełączniki. Wszystko jest takie ze smakiem, nic nie jest nadpęknięte, nadłamane, wykruszone, nie wiem, oberwane, jakoś tam drutowane, kombinowane. Zobaczcie, jak wygląda półka. Tutaj z reguły są zawsze pęknięcia, tutaj tego nie ma. No, raz, że przebieg, dwa, że naprawdę motocykl był trzymany w fajnym pomieszczeniu, bo facet go trzymał w takim drewnianym garażu, zero wilgoci. No i też i wygląda ten motocykl tak, jak tutaj wam prezentuję. Zobaczcie, nawet takie naklejeczki, no, to się wszystko utrzymało przez tyle lat na motocyklu. To też jest fajnym dowodem na jakość tego motocykla, no i jego trzymanie w takich naprawdę precyzyjnych, fajnych warunkach. Dekle silnika, zobaczcie te gumy niepowycierane. Czy to, no to jest wszystko tutaj takie jak powinno, nie? Gdzieś tam znajdziemy jakiś ślad minimalnego złuszczenia się na przykład lakieru gdzieś tam na silniku, jakiś taką mały ślad, o, taki jak o tutaj. No, coś takiego zawsze się znajdzie. To nie ma możliwości, żeby motocykl miał tyle lat i wyglądało to jakby z fabryki. No. Tutaj i tak naprawdę wszystko jest to perfekcyjne. Czy to jak się spojrzy, czy te elementy, no wszystko jest tutaj piękne, błyszczące, oryginalne wydechy, bez śladu jakiejś przewrotki, oryginalna naklejka, nawet widać, że ta naklejka to wiekowa, leciwa. No szprychy z tyłu to nowe, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. Nówka, nie? Nie ma co tutaj. <laughs> One wyglądają jak kilka dni temu zakładane, dosłownie. Amortyzator w perfekcyjnym stanie. Wszystkie te naklejki z ostrzeżeniami, z jakimiś tam ustawieniami są tutaj na tym motocyklu zachowane we wzorcowym stanie.
Ktoś szuka takiej Shadowki, która jest perfekcyjna, no to myślę, że tutaj jesteśmy w stanie spełnić jego oczekiwania, bo taką posiadamy. Pan mówi, że przez całe życie nawet nie zakładał sakw do tych motocykli, bo nie były mu potrzebne. No jak ktoś zrobił przez 40 prawie lat, słuchajcie, 28 tysięcy mil, czyli tam 45 tysięcy przebiegu, no to więcej ten motor stał niż jeździł. No. Zobaczcie, jak dekle tutaj silnika. No. To jest po prostu wszystko fenomenalne, nie? Oczywiście takie coś się znajdzie. O, takie. No. Więc jeśli szukacie takiego kąska, którym naprawdę będzie można się pochwalić, którym na pewno nie będzie utrata wartości, bo te motocykle już są tylko droższe, nie tańsze. Może nie jest to jakaś lokata pieniędzy, że ona będzie zarabiać i że będzie to wszystko skakać tutaj do góry, ale myślę, że tutaj nigdy już motocykl nigdy nie będzie już tańszy. Zobaczcie. Nawet naklejka, no wszystko jest uchowane, podnóżki, zobaczcie, te gumy jak wyglądają. Ta gumka, no po prostu nie ma żadnego zużycia. Tarcza hamulcowa oczywiście jest fabryczna. Kurde, no to może tutaj jest jakiś taki wyczuwany, delikatny rancik. Zobaczcie, jak ten zacisk wygląda. Ta śruba przy zacisku, jaki tu ma kolor, widzicie? To wszystko się tutaj fajnie komponuje, tak jakby to było zakładane. Zawieszenie. Tu jakiś mamy odblasku. Rowerowy odblask, jeżeli komuś to przeszkadza od roweru, załatwi sprawę w tym motocyklu. No naprawdę. Mega, mega fajny stan. Mega uczciwy, no i piękny, no bo ten motocykl już naprawdę, raz, że te motocykle to są w stanie ciężko dorwać w jakimś pięknym stanie. Tutaj się nam trafił taki. No i motocykl ma już swoje lata, no i przede wszystkim ma już swój styl. Bo widzę, że popyt na takiego rodzaju motocykle coraz większy jest. Oznaczenie dokładnie V-Twin 800. Zobaczcie, ta śruba. Czy ta naklejka tutaj, tabliczka znamionowa. No jest, kurde, no wszystko uchowane we wzorcowym stanie. Elementy tutaj półki. To jest jeden wielki błysk, jeden wielki blask. Także telefon do naszej firmy to 500 134 533. Firma Sylwmoto w miejscowości Iława. Na Otomoto będzie dzisiaj 35 zdjęć tego motocykla. Na OLX-ie będzie ich tam 5, więc lepiej w wyszukarce znajdźcie miejscowość Iława w wyszukarce Otomoto, żeby więcej zdjęć zobaczyć. Zobaczcie kubeczki, to wszystko jest tutaj fenomenalne, naprawdę. Jak ktoś chce mieć kąska, no to to jest motocykl tak zwany kąsek. No. Będzie zwracał uwagę, bo takich motocykli naprawdę jest mało już z tych lat, żeby wyglądały w takim stanie jak ten, co Wam prezentuję.
Na motocykla przyjedzie jutro kompletna dokumentacja. Nie, źle mówię, w poniedziałek, ponieważ motocykl dopiero jest wymeldowywany w Holandii, więc w poniedziałek będzie kompletna dokumentacja do tego motocykla. Wymeldowanie, dowód rejestracyjny i motocykl można przyjeżdżać, kupować. Mi się wydaje, że ciężko będzie Wam znaleźć ładniejszy, bardziej zadbany egzemplarz Hondy Shadow. Może i tam gdzieś się trafi, nie mówię, że nie, ale tutaj mówię, wygórowane nawet oczekiwania, myślę, że ten motocykl jest w stanie spełnić. Także Honda Shadow 800 w firmie Sylwmoto Iława. Telefon do nas to 500 134 533. Motocykl naprawdę godny polecenia w pięknym, nietuzinkowym stanie. W ogóle właściciel tego motocykla miał prawie ponad 80 lat. To też fajna historia, bo motocykl miał od nowości, no i naprawdę był to starszy pan, co tutaj mówić. Zobaczcie na te przełączniki, to po prostu jest wszystko wyglądające, jakby niedawno było montowane do tego motocykla. Oczywiście istnieje możliwość tego transportu w dowolne miejsce w Polsce. Do motocykla będzie pewnie nowy akumulator również, bo ten tutaj jest taki dość słabawy. Odpala bez żadnego problemu, ale już czuję po nim, że on nie ma takiej mocy rozruchowej, jak powinien. Więc będzie nowy akumulator zamontowany. Zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu wszystko jest jak nowe. Jest możliwość transportu tego motocykla na terenie Polski. Jest to koszt w granicach między 600 a 700 zł. I motocykl może przywieźć nam wam firma pod wskazany adres. Nie stanowi to dla nas problemu. Bardzo często robimy takie wysyłki motocykli. No bo z różnej części Polski mamy też i klientów, więc nie stanowi to żadnego problemu. Ja ze swojej strony zapraszam, polecam, bo naprawdę motocykl mega kąsek, mega ładny stan, mega zadbany motocykl Honda Shadow V-Twin 800. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Ten telefon do nas 500 134 533.